Załóżmy, że słucha nas osoba, która jest w tym momencie uzależniona. Co byś jej poradził, od czego w ogóle może zacząć tą, no na pewno długą drogę, cały ten proces wychodzenia z tego uzależnienia?
Poleciłbym to, co chyba mi na pierwszym etapie pomogło, to po prostu znaleźć grono ludzi, którzy są tak samo chorzy, czyli jakąś wspólnotę anonimowych alkoholików albo narkomanów. To zależy tam, od czego jest ktokolwiek uzależniony. I polecam też po prostu zahaczyć o terapię. Nie polecam na pewno na początku środków psychodelicznych. Można się bardzo łatwo pogubić i dla mnie to też nie jest holistyka, bo ostatnio coraz więcej widzę, jak coraz więcej krzywdy tym ludziom się dzieje, bo zostają sami po tych warsztatach, ceremoniach i nie radzą sobie z tym, bo nie znają kompletnie swoich emocji.
Czyli trzeba osobę, która ich trochę pokieruje, tak?
Najlepiej byłoby ze specjalistami przepracować. Przecież w Polsce mamy świetnych psychoterapeutów z Polskiego Towarzystwa Psychodelicznego. Mogą się tam zgłosić, jeżeli by chcieli popracować, porozmawiać na ten temat, żeby po prostu podzielić się swoimi doświadczeniami. Oczywiście tam nie dostaną takich środków, bo w Polsce są nielegalne, ale badania naukowe i znajomość terapeutów z tym tematem jest ogromna.